Janusz Rozborski, prezes Towarzystwa Miłośników Buska. Jak co roku Towarzystwo Miłośników Buska wspólnie z Komendą Hufca Związku Harcerstwa Polskiego organizuje kwestę na cmentarzu parafialnym w Busku-Zdroju. Kwesta odbędzie się 1 listopada w Dniu Wszystkich Świętych w godzinach od 9 do 16. W kweście wezmą udział samorządowcy, harcerze, członkowie Towarzystwa Miłośników Buska. Zarząd Towarzystwa Miłośników Buska wystosował pisma z zaproszeniami do udziału w kweście do samorządu gminnego, do pana burmistrza, przewodniczącego Rady Miejskiej i wszystkich radnych Rady Miejskiej z prośbą o aktywne uczestnictwo w tegorocznej kwestii. Również zaproszenia skierowaliśmy do samorządu powiatowego, a więc do pana starosty, do pana przewodniczącego Rady Powiatu, do wszystkich radnych Rady Powiatu też o możliwe uczestnictwo w kweście. Środki z tegorocznej kwesty przeznaczymy jak zwykle na remont, na odnowę, na renowację zabytkowych, historycznych nagrobków, obelisków, pomników na miejscowym cmentarzu.
Harcmistrz Adam Gadawski, komendant Hufca ZHP Busko-Zdrój. Jak co roku harcerze, odkąd istnieje kwesta na buskim cmentarzu, włączają się do zbierania datków na cel renowacji zabytkowych mogił. W tym roku zuchy harcerze również będą w tym uczestniczyć, a zjawią się zuchy harcerze ze 117. Buskiej Drużyny Wielopoziomowej imienia Juliana Dytkowskiego w Busku, trzecia buska drużyna wędrownicza Amicus działająca przy Domu Harcerza, 89. Buska Drużyna Wielopoziomowa ze Zbludowic oraz pierwsza buska drużyna wędrownicza działająca przy Zespole Szkół Ponadpodstawowych numer 1. Cieszymy się, że możemy mieć naszą cegiełkę we wkład w naszą tutaj odbudowę i renowację mogił. Także serdecznie zapraszamy wszystkich do udziału w kweście. Dziękuję.
Pierwszą kwestę Towarzystwo Miłośników Buska wspólnie z Komendą Hufca ZHP zorganizowało w 1999 roku, a więc jeszcze w tamtym stuleciu. Za środki zebrane podczas tej pierwszej kwesty odnowiliśmy obelisk doktora Byrkowskiego, społecznika, który przekazał willę Polonia na cele społeczne, w której obecnie mieści się Galeria Zielona. Rekord jakby, jeżeli <laughs> można mówić o rekordach, Z kwesty osiągnęliśmy w 2014 roku. Podczas trzydniowego kwestowania zebraliśmy ponad 20 tysięcy złotych. Corocznie te środki są przeznaczone na renowację i remonty zabytkowych nagrobków. W roku 2023 zebraliśmy ponad 15 tysięcy złotych. Wyremontowaliśmy za te środki finansowe grób założyciela pierwszej Ochotniczej Straży Pożarnej w Zbludowicach i współzałożyciela kaplicy Świętej Anny w Uzdrowisku pana Tokarskiego. W tym roku również poprosiliśmy wszystkich proboszczów z gminy, właściwie z Buska Zdroju, o ogłoszenie na mszach świętych 27 października organizowanej kwesty. No i zaprosiliśmy również i proboszcza Tadeusza Szlachtę, który zarządza tym cmentarzem parafialnym, jak i pozostałych proboszczów księdza Mariana Janika i Andrzeja Jankowskiego do wsparcia tej szlachetnej inicjatywy, jaką jest ratowanie zabytkowych mogił, nagrobków, pomników, obelisków na cmentarzu parafialnym. Również w tym roku założyliśmy, że każdemu, kto rzuci symboliczną złotówkę do puszki kwestarskiej, wręczymy przylepny znaczek, który nieodpłatnie zawsze drukuje nam drukarnia Semak, za co oczywiście serdecznie im dziękujemy. Również w tym roku pan Paweł Piątek dla wszystkich harcerzy, którzy będą kwestowali w tym dniu, zrobi pyszną herbatę, którą będą mogli się częstować harcerze, a pan Andrzej Puchała dla każdego harcerza zakupił czekolady, które wręczymy harcerzom podczas kwesty. Oto kilka przykładów wyremontowanych nagrobków za pieniądze zebrane podczas kwest. No, jesteśmy przy nagrobku Michała Byszewskiego, dyrektora uzdrowiska w okresie międzywojennym. Ten nagrobek akurat wyremontowaliśmy wspólnie z uzdrowiskiem, nawiązaliśmy współpracę i 1/3 środków na remont tego nagrobka przeznaczyło uzdrowisko Busko. Następny nagrobek wyremontowany za środki zebrane podczas kwesty, nagrobek Kazimierza Gałdzińskiego, burmistrza Buska Zdroju w okresie międzywojennym. Odrestaurowany nagrobek Leopolda Byrkowskiego, doktora nauk medycznych, który przekazał willę Polonia na cele społeczne. Był to pierwszy nagrobek który zrealizowaliśmy za środki pozyskane z kwesty w 1999 roku. Jesteśmy przy nagrobku Krystyny Jamroz, znakomitej śpiewaczki operowej. Jest to oczywiście grób symboliczny, dlatego że ona została pochowana na cmentarzu powązkowskim w Warszawie. Natomiast Krystyna Jamroz urodziła się w Busku-Zdroju i tu spędziła młodzieńcze lata. Natomiast no, dalsze jej losy kariery pociągnęły ją do Warszawy. Występowała na wszystkich najważniejszych scenach operowych i Polski, i świata. Następny nagrobek wyremontowany ze środków pozyskanych z kwesty. Nagrobek Jadwigi Kaczorowskiej, matki Ryszarda Kaczorowskiego, ostatniego prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej na uchodźstwie, który, jak pamiętacie, zginął w katastrofie lotniczej w Smoleńsku. Ten nagrobek został wykonany przez artystę rzeźbiarza Edmunda Juszczyka. Znajdujemy się przy nagrobku zasłużonych bohaterskich strażaków z Ochotniczej Straży Pożarnej w Zbludowicach, którzy wypełniając swoją misję ponieśli najwyższą cenę, czyli zginęli z rąk niemieckiego okupanta 4 sierpnia 1944 roku, kiedy wracając ze Stopnicy, gdzie zawieźli rannych współtowarzyszy, zginęli zbombardowani, samochód zbombardowany przez niemieckich agresorów. Również tą tablicę wykonał artysta rzeźbiarz Edmund Juszczyk. Tablica, jak widać, zawiera i napisy, ale również symbol samolotu i spadających bomb, poniżej samochód strażacki. Znajdujemy się przed grobem doktora Szymona Starkiewicza, założyciela i kierownika Górki. Towarzystwo Miłośników Buska ze środków zebranych podczas kwesty wyremontowało tą przednią tablicę poświęconą Szymonowi Starkiewiczowi. Pokazaliśmy kilka z nagrobków, które wyremontowaliśmy jako Towarzystwo Miłośników Buska z pieniędzy uzyskanych, zebranych podczas kwest. Tych nagrobków w sumie na cmentarzu parafialnym w Busku-Zdroju jest ponad 35. Również jeden z nagrobków, który jest usytuowany na cmentarzu koło kościółka Świętego Leonarda Wyremontowaliśmy. To był nagrobek Feliksa Rzewuskiego, niektórzy mówią założyciela, w zasadzie pierwszego dzierżawcy uzdrowiska w Busku. Dzisiaj cmentarze w Polsce, jak również ten cmentarz parafialny w Busku, są częścią dziedzictwa narodowego, są dobrem wspólnym. Wrzucając symboliczną złotówkę do puszek kwestarskich, identyfikujemy się ze wspólnym celem, jakim jest przede wszystkim szacunek dla zmarłych, pamięć o przodkach i poszanowanie miejsc wiecznego spoczynku, jakim są cmentarze. Zapraszamy jeszcze raz do uczestnictwa w kweście. Wszystkie środki zebrane podczas tegorocznej kwesty spożytkujemy na renowację, na odnowę, na remonty zabytkowych, historycznych, nagrobków, obelisków, pomników na naszym cmentarzu.
Zapraszamy wszystkich do wzięcia udziału w naszej kweście, gdzie ci najmniejsi zuchy, harcerze będą na ten cel zbierać środki i liczymy na hojne wsparcie. Dziękujemy i zapraszamy.